Wy, kocha się, idziecie ze mną.
Chyba jak sobie narysujesz.
Właśnie! Chciałem opluć ciebie!
Przestańcie! Może ogólne kochajmy się?
Nie wtrącaj mi się, żółtodziobie!
Jak zadrzesz z moim kumplem, to zadrzesz ze mną.
I z nami!
Tak, King Kong dla ubogich.
Nie mam pojęcia, o co tu chodzi.
Ptaki kontra małpy!
Hehe!
No drzewo, durna małpo!
Tak jest!
Pudło!
Musimy lecieć!
Może podrzucić?
A masz! Leżysz i kwiczysz! Dzięki!
Polecam się!
No!
Takie coś to ja rozumiem!
Aleśmy im dali, jacie!
No i to jak?
Byliście jak ogień i miecz.
Jak kugel i mogę!
Hippie hop!
Jak pięść i nos! Tak się mówi w Minnesocie.
<laughs> Widzisz? Ciągle gadasz bez sensu.